No witam wszystkich serdecznie, z tej strony Stane, a to jest moje 100 dni na świecie hardcore. W pierwszym dniu oczywiście pozbieraliśmy najbliższe itemy, jak i skraftowałem łódkę oraz kilof. Stwierdziłem, iż mamy ocean w pobliżu, to trzeba go wykorzystać, aby poszukać darmowych lutów i ze skrzynek. Szukałem skarbu według map, zrobiłem żelazne narzędzia, tarczę oraz klatę. Zaczęła się wielka rzeź krów, aby zdobyć jedzenie oraz skórę. No i znowu zaczęliśmy poszukiwania skarbów, bo czemu by nie. Powtórka rzezi. No i pierwszym potworem, jakiego zabiłem, to jest pająk. Znalazłem oczywiście skarb kolejny. W drugim dniu zaczęliśmy zbierać drewno, no i musiałem zrobić nową siekierę. Polowaliśmy na owce na łóżko, no i zdobyłem parę fantów z różnych skrzyń ze skarbami. Zrobiłem łóżko i w końcu mogłem się przespać. W kolejnym dniu zacząłem od plądrowania statku, no i ruszyliśmy świat. Znalazłem portal, ogarnąłem skrzynkę, zrobiłem wiadro z wodą i zacząłem kopać obsydian na portal oraz na enchant. Wypatrzyłem kolejny statek, no i nie zgadniecie. Plądrowanko! Portal, a tam kolejny obsydian. W dniu czwartym zaczęliśmy od skrzyni, znalazłem biom wiśniowy oraz outpost villagerów. No i musiałem koniecznie zrobić oznaczenia na tym otóż biomie. Znalazłem kolejny biom niedaleko siebie. No i poszedłem spać. W piątym dniu znalazłem wioskę villagerów. Tak się cieszyłem, że im ukradłem parę przedmiotów ze skrzyń. Znalazłem odpowiedni domek na tymczasową bazę, gdzie z pewnością trochę czasu zamieszkam. Posadziłem w międzyczasie drzewo, no i ogarnąłem sobie piecyk. Zacząłem robić schrony dla villagerów na przyszłe trady, kradłem łóżka oraz je układałem. Strzegłem owce na potęgę i znów wróciłem do łóżek. Zbierałem piasek oraz kwiaty na barwniki. W dniu szóstym zrobiłem kolejny piec i wstawiłem piasek, ścinałem drzewo, wyrównałem teren, no i pofarbowałem szkło. Zacząłem budować dach dla NPC-ów, no i chciałem obniżyć o jedną kratkę w dół. Poustawiałem z powrotem łóżka, dokończałem dach, uwaga, i zacząłem w końcu się tradować. Zrobiłem bibliotekarza i poszedłem spać. W kolejnym dniu starałem się, żeby bibliotekarz dał nam pożądany trade, ale niestety poddałem się. Wyrównałem teren pod to, aby zrobić prowizoryczną farmę na marchewki i ziemniaki, no i wróciłem z powrotem do bibliotekarza. Robiłem trade za patyki, no i w końcu trafiłem nam się ochrona 3.
No to od razu wziąłem 4 książki, zrobiłem kowadło, no i ulepszyłem nową zbroję żelazną. W dniach 8 i 9 zacząłem od znacznika wioski, ścinałem drzewo i poszedłem kopać. Prawie creeper wybuchł z boku i szukałem diaksów. Znalazłem spawner, oświetliłem go, ogarnąłem skrzynki i zrobiłem znacznik. Dzień 10. Zrobiłem enchant, no i biblioteczki. Zrobiłem podstawową farmę trzciny cukrowej, no i wypatrzyłem obok domek, by przerobić go na domek z enchantem. Zrobiłem kolejny trade z NPC-tem, ścinałem drzewo świerkowe, robiłem kolejny trade, posadziłem pszenicę, a na koniec, nie zgadniecie, ścinanie drzewa. Oczywiście, jeżeli chcecie kolejne odcinki z 100 dni, zasubskrybujcie kanał, no i trzymajcie się, cześć.